XI Międzynarodowa
Konferencja naukowa.
Polskiej Akademii Stomatologii Estetycznej. W tym roku mamy prawie 300 osób na kongresie, także to jest olbrzymi dla nas sukces. To jest największy kongres Polskiej Akademii Stomatologii Estetycznej od początku działania.
Witam Państwa serdecznie.
Jeżeli tutaj robimy ten kongres i podchodzą do mnie ludzie, którym się to podoba, to po prostu człowieka buduje, że to ma sens, że róbmy to, bo to ma sens. To nie jest tylko leczenie jednego człowieka, tylko to jest ta podnosząca się platforma dla tych wszystkich ludzi tutaj.
Miarą tak naprawdę z jakości kongresu i tego, czy jest dobry, jest między innymi impreza wieczorna.
Impreza.
Dzisiaj na przykład najmilsze było to, że jak zobaczyłem, ile osób zaufało nam w ciemno tak naprawdę, za rok wpisali się na kongres. Jest gruby plik aplikacji na przyszłoroczny kongres, także niestety.
Ja tam nie sądzę, że w ciemno. Lato, Sopot, czerwiec.